Cześć, z tej strony Krzysiek, witam Was podczas kolejnego vlogu po Japonii. Dzisiaj mamy piękne poniedziałkowe popołudnie. Mam dzień wolny, ponieważ w Japonii jest święto narodowe. Właśnie wracam z Kinuta Koen. Byłem w parku porobić zdjęcia. Szczególnie małym ptaszkom, który się nazywa Mejiro. I na samym końcu tego vlogu zostawię Was małą galerię zdjęć, których dzisiaj zrobiłem. Galerię nazwałem Między drzewami. I teraz widzicie przede mną jest dziewczyna w kimono. Dzisiaj w Japonii jest jeden z właśnie dni, gdzie dziewczyny, które kończą 20 lat, właśnie świętują poprzez ubieranie się w kimono, robią sobie na zdjęcie, fotosesję zdjęciową, idą do uniwersytetu czy do świątyń i świętują właśnie dzień, gdzie kończą właśnie 20 lat. Jest to fajne wydarzenie, można zobaczyć wtedy bardzo dużo dziewczyn w pięknych kimonach, które mają to bardzo piękną symbolikę japońską. Przed nami jest Yoga Tower, jestem z miejscowości Yoga. Nie mylcie tego z jogą. <laughs> To trzeba poprawnie wymówić, aby Japończyk zrozumiał, więc mówimy yoga, tylko yoga. Wydłużamy troszeczkę dźwięki. I to jest chyba główny budynek, tutaj się znajdują wszystkie biznesy, jeżeli chodzi o tą miejscowość. Oczywiście są mniejsze biznesy wokół, ale jest też sporo domów. Jest to dość znana dzielnica z drogich domów. Chociaż sama dzielnica się niczym tak naprawdę nie wyróżnia, bo z tej strony mamy ogólnie cmentarz oraz świątynię, ale po mojej prawej stronie znajduje się sklep OK. Więc jest to jeden z największych typów sklepów i najtańszych właśnie tutaj w Japonii, więc jeżeli przyjedziecie do Tokio, będziecie szukali sklepu, gdzie możecie zrobić tanio jakieś zakupy, to ja wam polecam OK. Po prostu sobie wpisujecie w Google'ach OK i znajdziecie ten sklep, jest dość sporo wokół. Tutaj wyobraźcie sobie, że to jest czyjś dom. Piękny, stary japoński domek, zrobiony właśnie w ten sposób na skrzyżowaniu w samym centrum miasta. Coś naprawdę wspaniałego. Chciałbym w takim domie zamieszkać, tylko problem jest z tym, że ściany są zrobione z drewna, są cienkie. W lato jest bardzo gorąco, w zimę jest bardzo zimno i do tego, jeżeli macie problemy z kurzem, tak jak ja mam, to tatami wam nie pomoże, czyli te słomiane podłogi. Ale nic, idziemy dalej przed siebie, pokażę wam główną ulicę tutaj ze sklepami. Ponieważ my tutaj z Aską bardzo często przychodzimy, zacznę od tego, że Aska tutaj pracuje. Oshigoto wa kokoniary, więc shigoto po japońsku znaczy praca.
I Aska tutaj w tej miejscowości właśnie pracuje. I do tego dużego OK często chodzimy na zakupy. Niestety tam jest zakaz robienia filmowania w środku, więc nie za bardzo wam będę w stanie pokazać, ale najprawdopodobniej po prostu wsadzę kamerę do koszyka i kiedyś wam pokażę, jak się robi japońskie zakupy i ile to tak wynosi. Więc to powinno być mniej więcej ok. I teraz, jeżeli chodzi o samą jogę, znajduje się tutaj dość sporo restauracji. Po mojej lewej jest coś włoskiego. Macie włoską restaurację, gdzie pan pakuje butelki. Przede mną jest salon fryzjerski. Oczywiście jeden z tych takich lepszych, czyli drogo już płacicie. Obok tego salonu znajduje się sklep z sushi. Ale Aska zawsze mówi, że te sushi tutaj nie jest najlepsze, chociaż nigdy tutaj nie jadła. I <laughs> no, osobiście ja też tutaj nie byłem, ale tylko poprzez to, że jej znajomi narzekają, to ona też narzeka na ten sklep, chociaż ja osobiście sądzę, że będzie to po prostu dobre sushi w Japonii. I naprawdę jest ciężko znaleźć miejsce, gdzie robią jakieś złe sushi. Chyba że płacicie, nie wiem, 50 jenów za sztukę, no to wtedy to na pewno będzie niedobre. Teraz zeszliśmy pod tym całym Yoga Tower. To jest po mojej prawej stronie. Zaraz pod nim znajduje się stacja metra. Jest coś Yoga. Przyjeżdża tutaj Dentoshi, czyli możecie złapać pociąg z Shibuyi, aby tutaj dojechać. I stąd dojeżdżacie do Nikotamy. Za Nikotamą się rozpoczyna Kawasaki-shi, czyli już inna prefektura, wyjeżdżacie z Tokio. Jest też główna stacja autobusowa. Autobus jest zaparkowany tutaj. Sama stacja. Zaraz wam pokażę. Ma fajną klatkę schodową, jeżeli chodzi o zejście. Po prawej stronie jest escalator, więc dla tych, co nie mogą chodzić schodami, jest z tej strony. Na dole się znajduje parę sklepów. A, zresztą pokażę wam, jak w środku wygląda taka stacja. Czemu nie skorzystajmy z tego momentu. I zaraz jak wyjdę ze stacji, przejdę się główną ulicą, gdzie znajdują się sklepy, restauracje i tym podobne rzeczy. Więc sama stacja kolejowa znajduje się po lewej stronie, z tamtej strony. Ale ja chcę wam pokazać, jak wygląda te wszystkie sklepy pod Yoga Tower. Ale są ozdoby z nowego roku. Jeszcze nie zostały spalone. Więc macie sklep z akcesoriami. Tutaj taki droższy sklep, który sprzedaje drobne rzeczy dla tych, co podróżują albo pracują w Yoga Tower. Wendy's Kitchen. Oczywiście amerykańska sieć. W Nowym Amsterdamie Starbucks. To jest tak mówię, sklep z akcesoriami dla pań. Nic dla panów nie ma. Ciuchy i taka różna mieszanka.
Teraz zobaczymy, co jest z tej strony. A tu mamy kolejny sklep z jedzeniem. A, sushi na takeaway. Więc oczywiście sushi, jeżeli chodzi o jedzenie, jest formą takeawayu. Dlatego też w Japonii jest bardzo często są takie małe sklepy, gdzie są właśnie takie małe takeawaye sushi. Z tej strony możemy wyjść. Teraz popatrzmy tutaj, przed nami znajduje się poczta. I teraz, jeżeli przyjedziecie do Japonii, będziecie sobie założyć na szybko konto bankowe, to przychodzicie do japońskiej poczty i na poczcie sobie otworzycie konto. Będziecie w stanie szybko je otworzyć i wsadzić pieniądze na konto. Wystarczy wam tylko paszport i wasza wiza do pokazania, czyli Zayu Card. Nie potrzebujecie hanko, czyli tej pieczęci, aby otworzyć konto w banku, ale większość firm, dla których będziecie pracować, poproszę was, abyście otworzyli konto bankowe w innym banku, bo będzie łatwiej po prostu robić transfery, ale jest taka łatwa opcja. Więc ja mam konto bankowe właśnie na poczcie i jeszcze w drugim banku. Mamy kafe. Tutaj mamy sklep z sobą. Zaraz wam pokażę, bo na zewnątrz są te woskowe figurki przedstawiające jedzenie, które możecie kupić. Więc jest wszystko zrobione z wosku. Japonia ma naprawdę unikatowy sposób podejścia do niemarnowania jedzenia i jej przedstawienia klientom, jak dane dania wyglądają. Więc cenę macie za taką miskę udonu z tofu 650 jenów. Jeżeli chcecie z jajkiem 650. Z karage, czyli kurczak smażony, 730 jenów. Więc nie jest aż tak drogo. I tutaj mamy gyudon 900 jenów, około 1000 za taki zestaw. Zobaczcie cały zestaw. Jest tak, że zestaw mamy 7-Eleven, czyli coś forma <laughs> polskiej żabki, czy stokrotki, jakkolwiek to się teraz tam nazywa. Więc sam sobie możecie pójść zrobić szybkie zakupy, ale są to droższe sklepy, ale mają najlepsze słodycze, najlepsze przekąski i tak dalej. Docomo, telefony. Nie polecam Wam robienia numeru telefonu w takich sklepach, będą Was zdzierać nieźle pieniędzy. W osobnym filmie pokażę Wam, jak zrobić numer telefonu tutaj w Japonii bardzo szybko i bardzo tanio. Jest jedna firma, która właśnie wyrabia numery telefonów dla obcokrajowców bardzo szybko, więc ja Wam zrobię sam na to vlog, bo niebawem Japonia się otworzy i ludzie będą chcieli przyjeżdżać, prawda, do Japonii, dlatego też zrobię takie filmy przygotowujące Was tutaj przed przyjazdem, czyli jak załatwić sobie numer telefonu, jak znaleźć mieszkanie, jak wyrobić dane dokumenty, co załatwić, jak szukać pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc zrobię taką specjalną serię, abyście byli przygotowani i nie mieli takich problemów, jakie ja miałem, kiedy ja tutaj pierwszy raz przyjechałem do Japonii, bo była masakra. Więc ja wam, chociaż to był chyba najlepszy czas mojego życia, Gdy się tak bardzo męczyłem, ale dla osób ze słabym sercem tego za bardzo nie polecam. Ale nic, to mamy skrzynkę pocztową. <laughs> Tak wygląda w Japonii. A jeszcze wam taką powiem ciekawostkę. Więc normalnie teraz, już się nowy rok zaczął, można wsadzać mniejsze listy tutaj, większe listy z tej strony. Ale przed nowym rokiem w Japonii się wysyła specjalne karty do znajomych oraz rodzin, do innych pracowników z życzeniami noworocznymi i te będą przyklejone kartki. Normalna poczta i te kartki z życzeniami, tylko te kartki z życzeniami idą w tą stronę, normalna poczta w tą. To się zmienia tylko przed nowym roku, po nowym roku wraca to do normalnego systemu. Drogeria. I nad drogerią jest Sapix. Sapix jest, jakby to powiedzieć, Juku Cram School po angielsku. Są to zajęcia pozalekcyjne, gdzie dzieciaki się uczą i robią korepetycje, o, po polsku. Bardzo drogie, ale większość dzieciaków właśnie chodzi do takich miejscówek i zacząłem chodzić do takich właśnie, na takie korepetycje, szczególnie tutaj Kumon, który jest chyba najtańszą wersją takich korepetycji. Możecie tutaj studiować matematykę, biologię, angielski, japoński, cokolwiek tam chcecie, dla dzieci oraz dla dorosłych. Więc macie, to jest Kokugo, czyli język japoński, angielski, tam macie matematykę i tak dalej, jeszcze inne zajęcia. To jest najtańsze, chyba kosztuje 8000 jenów na miesiąc. I te dzieci już zaczynają do tego chodzić w wieku 3 lat. Jest taka presja tutaj w Tokio, jeżeli chodzi o naukę i zdobywanie dobrych ocen, aby dostać w przyszłości dobrą pracę, że dzieciaki już chodzą i się uczą. Ja naprawdę zaczynam uczyć dzieci angielskiego, które mają 1,5 roku. Ja nawet nie żartuję. Przychodzą takie małe dzieci, aby się już uczyć ABC. Tutaj macie sklep Fuji. Kolejny supermarket, troszeczkę droższy niż OK, ale ma dużo rzeczy z zagranicy. Tutaj mamy rzeczy smażone, czyli katsudony. Z tej strony kolejny sklep z drogerią. W drogerii przecież w sumie macie wszystko. Kandu. Sklep za 100 jenów, dokładnie za 110, jeżeli połączycie z podatkiem. Czyli dużo pierdołek, jeżeli będziecie potrzebowali rzeczy do kupienia do domu. Jak pierwszy raz sobie przyjedziecie, to Kandu ma w sumie wszystko. Kaldi z tej strony. Oni sprzedają rzeczy z zagranicy. Tylko pierniki toruńskie można spotkać, jeżeli chodzi o produkcje polskie. Tak to czasem się jeszcze pojawia bardzo, ale to bardzo tania polska czekolada, którą Aska kupuje, jej smakuje mi nie za bardzo. <laughs> Tak narzekając. Więc zobaczcie, jak skaczę z tematu na temat.
Ale w Japonii jest naprawdę sporo ciekawych rzeczy się dzieje. Więc teraz nie każde dziecko, jeżeli chodzi o takie studiowanie, chodzenie na te korepetycje, wytrzymuje to psychicznie. To jest czasami męka, jeżeli dla mnie jako dla nauczyciela, który ma takie właśnie dzieci, które są zmuszane przez rodziców do nauki języka angielskiego, ponieważ dzieci w Japonii muszą uczyć się angielskiego, to ja mam przerypane. <laughs> Bo się ciężko uczy takie dzieci i jest wieczna walka, aby to dziecko coś zrobiło, bo oczywiście rodzice nie widzą tego, że zmuszają dziecko, prawda, bo rodzice mają zawsze rację. To dziecko nie chce się uczyć, ale wymagają od nas, nauczycieli, efektów, żeby to dziecko mówiło po angielsku i przychodzą czasem po niecałych 4 miesiącach z pretensjami, czemu moje dziecko dalej po angielsku nie mówi. I to mówimy o dziecku, które ma niecałe 2 lata, które jeszcze samo nie potrafi mówić po japońsku. Więc takie są fajne parodie tutaj w Japonii. Ale jestem ogólnie cierpliwy i daję sobie z tym radę. I teraz, jeżeli chodzi o ten właśnie nacisk, o tą presję życia tutaj w Tokio, to tak naprawdę dość spora część obcokrajowców tutaj w Japonii nie wytrzymuje. Zazwyczaj przylatują ludzie na jeden rok, może nawet na kursy i wylatują. Nie wracają do Japonii, jeżeli wracają jako turyści. Nie do życia, bo tak jak mówiłem, presja dla nas obcokrajowców jest dość spora i z tym trzeba sobie umieć poradzić. Ok. Z tej strony mamy siłownię, z tej strony mamy pachinko, czyli tak zwany gambling, ruletki w wersji japońskiej, które nie mają sensu, ludzie tracą tylko tam pieniądze i nigdy nic nie wygrywają. Nie polecam wam tam chodzić, chyba że macie urodziny, to wtedy wam ustawiam maszynę, abyście coś wygrali, ale i tak najprawdopodobniej więcej włożycie pieniędzy niż wygracie, więc uważajcie na pachinko. Ogólnie <laughs> z Japończykami, z którymi rozmawiałem, to każdy z nich mówi, że pachinko jest prowadzone przez koreańską mafię i wysyłają pieniądze z Japonii do Korei. Więc wierzyć lub nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby tak się działo. Bo mimo wszystko w japońskim rządzie jest sporo osób z pochodzenia koreańskiego albo z chińskiego i teraz są Japończycy, którzy są podzieleni, którzy lubią to, że Chińczycy są w japońskim rządzie, niektórzy ich nienawidzą. Więc to jest taka mieszanka polityczna. A, wyszliśmy z tej głównej drogi. To jest główna droga wiodąca do Sakurashimachi, Sangenjaya i na samym końcu do Ikejiri Ohashi, a potem jest Shibuya. Więc są drogą, jeżeli byśmy szli przez, nie wiem, 2 godziny cały czas prosto dojdziemy do Shibuyi. Ale tutaj się znajdują też wszystkie małe restauracje, takie sklepy, łańcuchy tak zwane, chain. I po japońsku się mówi omise, sklep.
Teraz macie różnego rodzaju. Jest chuka. Chuka znaczy chińskie jedzenie. Macie izakaya. Izakaya oznacza bar. Jest tam yakiniku, czyli smażone mięso. Z tej strony macie matsuya. Tam macie curry, macie gyudon. Gyudon jest po prostu miska z wołowiną oraz ryżem. I zazwyczaj są z miso, znaczy z pacinką środka. Tak. <laughs> Ludzie sobie siedzą i tracą pieniądze cały dzień. Macie rzeczy smażone katsu? Czyli rzeczy smażone. O, wybaczcie, kamera się przewróciła. Katsu z tej strony, matsuya po prawej. Małe kafe. Jakiś mały biznesik. Z tej strony jest smażalnia karage. Więc sobie możecie kupić takie bardziej autentyczne karage niż w jakimś sklepie. I macie dwa rodzaje kurczaka zazwyczaj do wyboru tutaj w Japonii. Albo kurczaka z Brazylii, tego najtańszego, który nie za dobrze smakuje, albo kurczaka, który został wyhodowany w Japonii i on jest zazwyczaj droższy, nawet dwa razy droższy niż ten brazylijski, więc macie do wyboru, czy jest tanio, czy drożej i troszeczkę smaczniej. Tutaj mamy chiński sklep z tej strony, chińska restauracja. Jest dość dobra, mają dobrą giozę i dobre zestawy. Sklep z ramenem. Macie rameny do wyboru, do koloru. Jak zawsze kuszę was japońskim jedzeniem. Ale jedną dobrą rzeczą jest to, że moja kochana żona Aska, jeżeli wie, że ja mam dzień wolny, to zawsze przygotuje mi obento. Obento jest to lunchbox angielskiego, czyli pudełko z jedzeniem. Przygotowuje mi po prostu już jedzenie, leży, czeka na mnie w lodówce, po prostu sobie odgrzewam w mikrofali i na tyle. Nie muszę chodzić głodny, nie muszę gotować, bo tak <laughs> dba o mnie żona. I teraz czy każda Japonka to robi? Ja bym powiedział, że większość Japonek tak. Dla swojego ukochanego chłopaka, <laughs> narzeczonego czy mężczyzny przygotuje wam jedzenie, bo są bardzo kochane. Polki też tak robią, oczywiście nasze Polki też są bardzo kochane. Tutaj z tej strony macie sklep z kimono. I teraz to kimono kosztuje 250 tysięcy jenów, czyli na polskie chyba 12 tysięcy, może 12 nie będzie, ale około 10 tysięcy złotych za to kimono z zestawem. To jest obi, ten pas. Tutaj macie buty, jest torebka. I tak wygląda właśnie zestaw tego kimono. I oczywiście specjalny wieszak na kimono. Jest drogo, ale to jest wszystko zrobione z jedwabiu, dlatego też się nie dziwcie, że to są takie ceny. Warto odwiedzić.
Te sklepy, gdzie można wynająć kimono i je założyć i możecie poczuć się jak Japończyk na jeden dzień i nie będzie musiało was to kosztować 10 tysięcy złotych, będzie kosztowało was to, nie wiem, może 400 złotych za wynajem. Tutaj macie rosyjską restaurację. Więc sobie sprzedaję, czasem raz w tygodniu sprzedają pierożki, ale to nie są nasze polskie pierogi, tylko rosyjski pierog duży. Nie, są takie sobie. Znaczy nie są złe, są smaczne, ale nasze polskie pierogi są najlepsze, o tym nigdy nie zapominajcie. Bo mimo wszystko ja czasem lepię pierogi, ale nie mogę dostać twarogu albo białego sera, aby zrobić sobie pierogi ruskie. Więc zazwyczaj muszę kombinować. Ostatnio zrobiłem z mascarpone, ale ten eksperyment za bardzo dobrze mi nie wyszedł. No, idziemy przed siebie, pokażę wam resztę miejscowości Yoga. Więc z tej strony macie kolejne małe izakaje, więc chodząc takimi bocznymi uliczkami gdzieś z dala od tych głównych turystycznych atrakcji, będziecie mieli szansę pójść do takich właśnie małych barów. Co to snack bar, izakaje, jakkolwiek byście to chcieli nazwać. I tam po prostu wchodzicie i zazwyczaj musicie zapłacić 500 jenów za wasze krzesełko. To jest tak zwane service charge albo table charge, albo chair charge, jak chcecie to nazwać. I jeżeli to zapłacicie 500 jenów, nieważne czy siedzicie godzinę czy 3 godziny, możecie sobie tam siedzieć. To nieważne czy zamówicie jedno piwo czy 20. Ale nie każdy bar to robi. I teraz w zależności gdzie pójdziecie, to taki tables charge może się zmienić. Może to być 1000 jenów z darmowym drinkiem, albo z przedpłaconym drinkiem, jeżeli wolicie, albo może też wcale go nie być. Tylko nie zdziwcie się, jeżeli wejdziecie i będą te takie małe izakaje pełne ludzi, bo zazwyczaj lokalni ludzie tam przychodzą. I co robią tutaj w Japonii? Nie wiem, czy to robi się w Polsce, ponieważ ja wyjechałem z Polski, kiedy miałem niecałe 19 lat, więc do barów za bardzo nie chodziłem, ale tutaj w Japonii, idąc do baru czy izakai, kupujecie butelkę danego alkoholu, czy będzie shochu, czy będzie nihonshu, czy będzie whisky, cokolwiek tam lubicie. I oni, jeżeli skończycie, powiedzmy, pić tylko połowę tej butelki i ją zostawiacie w barze. I ona może sobie tak leżeć, ta butelka, przez miesiąc. Oni po prostu nakładają taką nawieszkę swoim imionem. Więc za każdym razem, jak tylko przychodzicie, możecie kontynuować dalej pić ten alkohol. Jedyne, co musicie zrobić, to kupić sobie, nie wiem, jakąś zastawkę czy coś do jedzenia i to tyle. Oni dla was tą butelkę będą trzymać. Aż ją wypijecie. Więc Japończycy tak robią, że kupią taką butelkę i nie wiem, zapłacą 5000 jenów, powiedzmy, za lepszy alkohol. I sobie tak chodzą codziennie, czy parę razy w tygodniu i sobie piją tak powoli ten alkohol. Tutaj macie To są pomarańcze. Jest zima i sobie kwitną w Japonii. Tako. Na w czyimś ogródku. Tak samo jeżeli chodzi o cytryny czy mandarynki, też sobie tak rosną, więc nie są tanie, bo mimo wszystko jest to drogi owoc do kupienia, mimo że Japonia sama je produkuje, ale są smaczne, więc spróbujcie szczególnie jednego cytrusa, którego powinniście spróbować, będąc w Japonii, jest to yuzu. Yuzu jest połączeniem jak gdyby pomarańczy oraz grapefruita, jeżeli chodzi o smak. <laughs> Jest to dość dobry cytrus. Jeżeli nie będziecie w stanie go kupić, to zazwyczaj możecie kupić sobie jakiś napój zrobiony z yuzu. Jest bardzo dobry. Więc coś wam pokażę śmiesznego. Jesteśmy w dzielnicy, gdzie są, nie wiem, domy rodzinne. To jest zabawki dla dzieci, a tutaj macie dyspensor z kondomami za 500 jenów. <laughs> Nie wiem dlaczego, bo ani nie ma tutaj Love Hotel wokół nas, a nic, ale sprzedałem prezerwatywy. Więc takie ciekawe dyspensory możecie sobie zobaczyć, <laughs> chodząc bocznymi uliczkami Japonii. Tutaj, jeżeli chodzi o te budynki, co teraz patrzcie, te blokowiska stare. Zaraz zobaczę, czy mi się uda tam wejść. One są już puste. I teraz powiem wam, dlaczego. Były to domy zbudowane prawdopodobnie gdzieś w latach 70., może nawet końcem lat 60., dla uboższych rodaków z Japonii. Więc ludzie mogli sobie wykupić takie mieszkania, ale one są za stare, dlatego będą one remontowane. I ogólnie albo zostaną zniszczone i zbudują coś nowego, albo będą odremontowane i te rodziny, które tutaj mieszkały, będą mogły wrócić. Póki co są przeniesione gdzie indziej. Więc taki system pomocy dla biedniejszych rodzin w Japonii istnieje, tylko trzeba być Japończykiem. I trzeba naprawdę zarabiać bardzo mało i tak dalej. I takie mieszkania nie są duże, mają bardzo niskie sufity, grube ściany, ale bardzo, bardzo tanie do wynajmu i tak naprawdę lepiej się cisnąć w małej klitce niż żyć na ulicy, prawda? Dlatego to jest fajne, szczególnie jeżeli dla starszych osób, którzy naprawdę klepią biedę, to mają gdzie mieszkać. Oczywiście bezdomni się w Japonii też zdarzają. Pójdziecie do Shinjuku na przykład, tam jest ich od groma, ale to już ludzie, którzy sobie naprawdę sami nie potrafią poradzić, więc nawet jeżeli rząd chciałby im poradzić, pomóc, to się im nie uda to zrobić, ponieważ tacy ludzie już mają naprawdę poważne problemy. Ale nic, powoli za dużo samochodów jedzie.
Więc teraz wkraczamy już na teren innej miejscowości. Znajdujemy się w Tsurumaki. Tsurumaki jest miejscowością sporą. Jeżeli chodzi o Setagayaku, jest to chyba z największych miast. W Setagayaku znajduje się sporo domów, rodzin i fajnych rzeczy, które odkryjemy następnym razem. Teraz dla ciekawostki Wam powiem, z Aską przymierzaliśmy się, aby kupić to mieszkanie tam u góry. Z tego balkonu było widać Fuji, ale niestety koszt remontu tego mieszkania oraz samo kupno mieszkania z wszystkimi, wiecie, pierdołami, które są związane z kupnem mieszkania w Japonii, zrezygnowaliśmy z niego, chociaż było bardzo duże, miało 90 metrów kwadratowych, ale niestety tak to w życiu czasem jest, że trzeba dobrą szansę ominąć, bo realia są realiami. Ale nic, to na tyle z mojego vlogu na dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać mała galeria ze zdjęciami. Jak zawsze czekam na Wasze pytania, komentarze na YouTube. Dziękuję Wam bardzo za pomaganie mi w rozrastaniu mojego kanału. Do zobaczenia podczas kolejnego vlogu po Japonii. Cześć!